Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy syrop z czarnego bzu. Mam tutaj dwadzieścia dorodnych kwiatów bzu czarnego. Obrałam, zalałam wodą na dwanaście godzin i odsączyłam. Dodamy pół kilograma cukru, sy-, sok z dwóch cytryn i to zalejemy litrem wody i należy to zagotować. Zostawiamy na dwanaście godzin i syrop mamy gotowy. Zagotowujemy i zostawiamy na dwanaście godzin. Po tym czasie syrop przecedzamy do małych słoiczków i pasteryzujemy dziesięć minut, albo odwracamy słoiczki do góry dnem i one po prostu pod wpływem temperatury syropu same będą zamknięte. Syrop jest idealny na przeziębienia. Spożywamy trzy razy dziennie po łyżce. O ile Państwu przepis na syrop z czarnego bzu się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Syrop z czarnego bzu.